Witamy, witamy!
Z tej strony Olo i dzisiaj uzupełnianie albumu z FIFA 2023 naklejki.
Arek! Tak jest, udało nam się dostać wszystkie już naklejki drogą wymiany, bo już jak nam brakowało mało, to wymienialiśmy się, nie ma sensu kupować i ciągle mieć powtórki. Także na właśnie Lastickerze i na Sticker Manager takiej strony są. Tam się wymienialiśmy i udało się, doszły ostatnie naklejki. Tu w rogu, jakbyście widzieli, siedzi Melo nasz, <laughs> także też przyszedł na film. I tyle mamy do wklejania jeszcze. O, taka kubka, naklejki się trochę gorzej wkleja. Jak karty się lepiej uzupełnia, dlatego tyle naklejek przygotowaliśmy.
No.
No i cieszymy się, że mamy pełny album z kartami i już na razie będziemy trochę mniej nas będzie, bo czekamy na nowe kolekcje, ale będą za niedługo fajne kolekcje, już zapraszamy może w marcu jeszcze, a może w kwietniu, ale naprawdę będą super.
Tak.
W marcu też nie będzie nowego Just Kick It niemieckiego, także niestety nie możemy nic nagrać, ale w kwietniu ma być z jakąś niespodzianką, bo były znak zapytania, nie pokazali, co będzie.
No.
No i tak, dobra, przechodzimy do wklejania. Na pierwszej stronie właśnie nam brakowało długo, długo, długo numer 2.
Dwójka.
To jest logo, druga strona, znaczy dolna strona.
2. 3, 6, 5.
Tak, także Oli będzie wklejał powolutku, starannie. Jak się odklei.
O.
O, poszło. Jest logo w komplecie, bo numer 3 FIFA to...
Pyk. 1000 razy nawet.
No nie, no 1000 nie, ale dużo, nie?
Wiadomo.
Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy...
Pokleiłem My Golden Team.
Oli sobie pokleił, poczekaj, niech wszyscy widzą. Tak, tu trochę nam się zagięło. My Golden Team, tak sobie Oli wybrał.
Oblak, Diaz, Marquinhos, Van Dijk, Foden, Pedri, Benzema, De Bruyne, Mbappé, Lewy i Neymar.
Tak, Benzema w pomocy środkowej, <laughs> także bardzo ofensywny skład, a tu jeszcze są te pozostałe naklejki. Także bardzo fajna sprawa, Messi tu jest, o, to jest Haaland, De Ligt, Leao, no Ameryka, także dobra.
Na ławce. Haaland.
Tutaj są te właśnie loga drużyn, które są w albumie. I teraz pierwsza drużyna to River Plate.
River.
I z River Plate mamy, co mamy? Koszulki, tak.
Koszuleczki. Nie chce się.
No czasem się nie chce, nie? O, poszło.
O, i się chce.
I Oli klei koszulki. Koszulka domowa i koszulka wyjazdowa. Poczekaj, Oli, zawsze trzeba drogi przejechać. Teraz mamy Klub Bruges i tutaj jest trójka. Powiedz, kto to na tym jest?
Mignolet, Mechele i Dodoj.
Tak, trójka. Bramkarz jest pierwszy.
B.
I C.
I D.
D już nie ma. Teraz przemieszczamy się do...
Meksyku.
Nie do Meksyku, do Brazylii.
Brazylii.
<laughs> Atletico Mineiro. Z Atletico też koszulki nam brakowały. I trójka zaraz przyjdzie. Everson, Alonso i Arana.
O. Pyk. I. Ach.
No dobrze tam. Nieźle oni.
Everson. No ludź.
Wszystko? Aha, jeszcze C. Tak, dobra. Papierek na bok i lecimy teraz samolotem do Chelsea. Chelsea mamy pełną, tak prezentuje się strona z Chelsea. Wszystko tu już mieliśmy od dawna. I jesteśmy teraz w Liverpoolu, dalej na wyspach. Logo bardzo ładne, świecące. I jeszcze jedna naklejka będzie zaraz. Z logiem poszło szybko. I jeszcze mamy naklejka Elliot i Firmino, to jest numer 82.
O.
Tak jest. No, troszkę.
No.
<laughs> Teraz dalej zostajemy na wyspach i mamy trójeczkę. Proszę, zobaczcie. Palmer, Haaland i Mahrez. Trójka złota. I będzie City też pełne.
Teraz Haaland.
Tak, Haalandzik w środku. I Mahrez jako ostatni.
Grojek.
<laughs> Dobra. Teraz gdzie lecimy? A zostajemy na wyspach, tylko jesteśmy w United.
The United.
To jest pierwsza brakująca Malacia i Martinez.
No.
Tak, pierwsza naklejka i druga naklejka numer...
105. 111.
To jest kto? McTominay i Van de Beek.
Beck. No. O, pyk. Van de Beek jest B. A A jest McTominay.
W tym albumie dużo z Anglii i zostajemy dalej w Anglii.
Anglii.
Mamy teraz Tottenham. W Tottenham brakowało nam jedna.
Sanchez i Tanganga.
Tanganga. <laughs> Ciężkie nazwisko trochę.
O.
Tak, i teraz kto będzie?
Do Espaniolów.
Teraz jesteśmy w Espanyol, czyli w Hiszpanii. Jimenez i Molina, numer 136. Oli zaczyna od B. <laughs> Nie, nie. Jak alfabet się zaczyna?
A. A, B.
No właśnie. I jesteśmy też dalej, a nie, Barcelona. Z Barceloną mamy pełną, jest nasz Robert. Tu stoi.
Tu.
Także, aha, 3, no.
Raz, dwa, trzy.
Na razie jest kontuzjowany Robert. I jesteśmy w Madrycie znowu.
Krzyż.
Koszulki. Second skin, jak to mówią.
No. O.
I jeszcze jedna naklejka. Camavinga i Ceballos.
Naklej.
Oli mówi, że ja mam nakleić. Jak mi się odklei. <laughs> Jak mi się odklei, to się naklei. No dobra, co to jest Camavinga? Camavinga i Dani Ceballos jeszcze. O, udało się. Tak, i Real Madryt pełny. Teraz jesteśmy dalej w Hiszpanii, tym razem Villarreal. Biol.
Albiol i Femenia.
Tak jest.
No.
Nie chce się?
Nie, o teraz.
No i fajnie. Ja tu Oliverowi zaczynam, nadpoczynam następne już, żeby szybciej to szło. Teraz przenosimy się do Marsylii.
Do
I z Marsylii mamy Veretout i Sanchez. Tu ci już zacząłem, żebyś mógł sobie odkleić. Numer 210.
dalej. Aha.
<laughs> Teraz jest reklama. I jesteśmy w Paris Saint-Germain. Tu najwięcej nam brakowało. Ciężko było zdobyć naklejki, u nas przynajmniej, nie?
5 naklejek. No.
Paryża rzadko nam się jakoś Paryż trafił.
Sofia Mbappé i Ekitike.
Tak, no to zaczynamy od bramkarzy. Donnarumma i Navas.
Navas.
Teraz będzie numer 218. Już leci do Ciebie, Oliver, tylko zacznę Ci to już. Tu masz jedno zaczęte. Mukulele i...
Mendes.
Tak. <laughs> Przyszedł Melo znowu.
To naklejka Mukulele. Mukulele nie chce się odczepić.
Nie chcę.
Nie chce.
Ale już się odkleił, także fajnie. Teraz będzie numer...
2, 2, 1.
Tak, Pereira i Ramos.
I Demos. O, pyk.
Teraz 2, 2, 3 Sarabia i Soler. Już Oliverowi napocząłem. 2, 2, 4 Ferratti i Vitinha.
I zaraz do Grecji.
Nie, nie do Grecji, bo do Niemiec.
Do Niemiec.
Tak, Bayern Monachium.
Bayern.
Pełny mamy. Z Eintrachtu brakowało 2, 4, 8, czyli Hasebe i Lenz.
Teraz.
Teraz do Grecji. Oli się troszkę pośpieszył. Lecimy do Grecji. To jest Ba i Cisse, numer 26, a 264, tak, zgadza się. I jeszcze 272. To jest Rodriguez i zgadza się.
Samassékou.
I zostajemy w Grecji. Mamy teraz PAOK Second Skin. I logo jeszcze będzie. Tutaj jest właśnie logo.
Pyk. I cyk.
I będzie teraz Inter, Włochy. Tu mamy na dole 292.
Barella, Brozovic, Çalhanoğlu. I 299 C. Teraz do Juventusu.
Tak, i brakuje nam kto?
Wojtek.
Tak jest, jest i Wojtek, i Perin.
I
Dwaj bramkarze.
I teraz jeszcze jeden złoty będzie Wojtek. Zaraz. No, zaraz będzie w tej trójce kolejny Wojtek. Numer 311 też jest Wojtek.
O.
Tutaj właśnie jest, o, trójka złota Wojtek, Bonucci i Danilo. Następnie 319 Paredes i Pogba. I złoty kolejny Polak to Arek Milik, Di Maria i Vlahović tutaj. 3, 2, 1. A tu jest niżej Arek sam, o.
Milik. I Vlahovic.
Tak. I przenosimy się do Milanu. Tutaj złota trójka Maignan, Hernandez i Tomori.
I teraz to
Jesteśmy, no Oli przeskoczył w Romie, tak.
w Romie.
El Shaarawy, Abraham numer 355. A tu jest nasz Nikola Zalewski.
Atlas pełny.
Tak, tak jest, to jest klub z Meksyku.
Ajax.
Teraz Ajax, mamy nasz ulubiony 383. To jest Taylor i Kudus. Dalej będzie Conceição Luka jeszcze i Ocampos Tadic. Tak jest Conceição właśnie i Luka. No niektóre już naklejki są w sumie nieaktualne, bo zawodnicy poodchodzili, tak jak Ocampos na przykład wrócił do Sewilli. No ale tu go jeszcze mamy. No, tu właśnie jest Ocampos, który wrócił do Sewilli i Tadic. No tam się źle zrobiło, wiesz. Ale Oli sobie poradził ładnie. I drużyna nasza ulubiona, pełna. Teraz lecimy do Portugalii. I naklejka Carmo i João Mario numer 392.
A. Aha. A.
B.
Teraz złota trójka Emanilson, Pepe i Taremi. Tu numer 401.
B. C.
I teraz mamy 403. Właśnie też Taremi i Pepe, co byli przed chwilą na złotych.
Mhm. Nie chcę się odkleić. O.
Poszło? Super. Tak, i drużyna FC Porto również pełna. I teraz Szachtar. Szachtar Doniec mamy pełny.
Pełny.
I przechodzimy do takich logo, gdzie są logo różne. Tu nam brakuje 424 logo z Kanady 2.15 i z Francji 2.19. Tak się właśnie prezentuje. O, proszę Oli. I jeszcze mamy złoty 426, to są zdobywcy takich nagród. Tu jest Thiago Silva i Dudu.
Dudu.
Tak jest, mamy wszystko. I numer 431 jest pucharek. Oli, zdobyłeś puchar FIFA U17.
<laughs>
<laughs> Oli wygrał puchar z czekolady. I jeszcze jedna naklejka nam została. 432. To są finał był.
India.
Czekaj, ładnie dobrze.
Championów S.
Tak, Kolumbia, Hiszpania 0-1, U17.
Hiszpanii.
Cieszą się dziewczyny, proszę bardzo. Ostatnia naklejka w tym sezonie w naszym albumie Oli.
Tak.
I wszystko by było.
3,
4, 3, 2.
1 i koniec.
I koniec, tu jeszcze takie puchary są. I tu jest ostatnia strona.
Dziecka.
Czyli tak, tak wygląda z tyłu album, chyba to wiecie, ale co jeszcze przejrzymy. Tak, jeszcze raz szybko, nie?
No.
Czyli zaczynamy logo.
Ósma edycja FIFA My Gold Team.
Tak. Wszystkie drużyny i tak.
River Plate.
Atlas, Liverpool,
Bruges. Mineiro.
Atleticos, Chelsea, Liverpool, Mamy Manchester City z Erling Haaland. Dalej United. Tak właśnie się prezentuje cała strona United. Jest i Tottenham z Harry Kane'em na górze. Atletico na górze Antonio Griezmann. Antonio, jak to się tam czyta. FC Barcelona z naszym Robertem. Także jest i tutaj. Fajna strona. I na złotym był Real Madryt z Karim Benzema na górze. Jest Villarreal, Dani Parejo, Olympique Marsylia, Payet.
Parej. Payet.
Także ładne naklejki są, wszystko pełne. I gwiazdy z Paris Saint-Germain, Messi, Mbappé, Neymar. Neymar nie będzie grał z Bayernem w przyszłym tygodniu, bo jest kontuzjowany chyba. Już powiedzieli. Jest właśnie Bayern.
Bayern, Müller,
Tak. Eintracht Frankfurt. Kamada, ten zawodnik od lata będzie w Dortmundzie.
Olympiak
Olympiakos. Tu jest, tu zobaczcie, tu na przykład Marcelo, który już odszedł z Olympiakosu.
Bouchalakis,
Tu jest PAOK.
Vieirinha, Inter Brozovic,
Jest tutaj mamy Juve Wojtek, tu Wojtek, tu Arek i tu Arek.
tu Milik,
No także fajnie, że są nasi zawodnicy w albumie.
Dušan Vlahović, tu Olivier Giroud, Milan,
Jeszcze raz przypomnimy Roma z Nikolem Zalewskim. Drużyna Atlas, nikogo nie znamy <laughs> z Atlasu. Jest Ajax, ulubiony Tadic,
Tadic, Taremi, Porto, Stepanenko, Szachtar i
Porto i Szachtar. Tak, no i te właśnie loga, czekaj Oli, tutaj są właśnie te loga mistrzostw. Tutaj te drużyny, które grały World Cup w mistrzostwach 21 i te puchary. Tak, i to by było. Koniec kolekcji, album pełny. Także jak wspomnieliśmy, mamy wszystko, mamy karty też z Panini FIFA 35 pełny, także chyba że się trafi jakiś fajny multipack z jakąś limitką, to otworzymy.
Holandii. No.
Tak, także na ten czas na razie będziemy trochę nie nagrywać, ale czekamy właśnie z niecierpliwością na kolekcje nowe. Jak będą, to zaraz oczywiście nakręcimy, także zaglądajcie na kanał. Dziękujemy za tyle subskrypcji, za miłe komentarze, za to, że nas oglądacie i czekajcie na nowe kolekcje, bo będzie się działo. Także miłej soboty, my się żegnamy już i szabla, nie tą ręką, tą, tak jest, ciao.
Pa! Pa!